Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny torcik z ciasta francuskiego z owocami i bitą śmietaną. Torcik jest prosty, szybki w przygotowaniu i bardzo, bardzo smaczny. Wygląda pięknie i apetycznie. Do jego przygotowania użyłam puree z marakui. Kupiłam je w takim litrowym opakowaniu. Jeśli takie puree, sok z marakui nam zostanie, przelewamy je do plastikowego kontenerka, pudełeczka i wstawiamy do zamrażalnika. I po prostu używamy, kiedy potrzebujemy. Jeśli nie chcemy kupować soku z marakui lub nam nie uda nam się go kupić, możemy użyć innego soku brzoskwiniowego, ananasowego, takiego w pomarańczowym kolorze. I zamiast moreli również możemy użyć brzoskwinie. Z torcika wyszło mi 8 sporych, takich dużych porcji, ponieważ wierzch torcika pokroiłam na 8 trójkątów. Jeśli chcemy większą ilość porcji lub po prostu, żeby były mniejsze, spokojnie możemy górę pokroić na 10, nawet 12 trójkątów. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Rozwijamy jeden blat ciasta francuskiego i wycinamy z niego okrąg o średnicy 26 cm. Tak około 26 cm. Układamy na blaszce do pieczenia, nakłuwamy widelcem i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Blaszka jest wyłożona papierem do pieczenia. Ciasto pieczemy w 210 stopniach na funkcji góra-dół przez około 15 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Ciasto po wyjęciu z piekarnika odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Rozwijamy drugi blat ciasta francuskiego i również wycinamy okrąg o tej samej średnicy. Co pierwsze ciasto. Nakłuwamy widelcem i ciasto kroimy na trójkąty. Ja przekroiłam na 8 trójkątów, ale możemy przekroić na 10.
Ciasto miałam już ułożone na papierze do pieczenia. Blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 210 stopniach na funkcji góra-dół przez 15 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Przygotujemy lukier do ciasta francuskiego. Do miseczki przekładamy cukier puder, dodajemy 3-4 łyżki likieru i mieszamy mikserem. Jeśli lukier będzie za gęsty, dodajemy znowu 1-2 łyżki likieru. W gotowym lukrze maczamy trójkąty i odstawiamy na około 5 minut. Następnie przenosimy je na czystą tackę lub papier do pieczenia i odkładamy na godzinę, aż lukier trochę wyschnie. W międzyczasie przygotujemy owocowe nadzienie. Morele osączamy i kroimy na drobne kawałeczki. Do miseczki wlewamy około 100 ml puree z marakui, a do rondelka wlewamy pozostałe puree. Rondelek stawiamy na gazie i puree gotujemy. Do miseczki wsypujemy jeszcze budyń i dokładnie mieszamy, aby nie było grudek. Tak rozmieszany budyń dodajemy do gotującego się puree i gotujemy gęsty budyń. Gdy budyń się zagotuje, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy go na małym ogniu, mieszając przez około 1 minutę. Ściągamy z ognia, dodajemy cukier puder. Dodajemy pokrojone morele i mieszamy dokładnie, aż całe owoce będą obtoczone w budyniu. Odstawiamy do przestygnięcia na około 10-15 minut. Upieczony cały blat ciasta francuskiego układamy na paterze. Na wierzch wykładamy owocowe nadzienie. Wyrównujemy. Krem. Do miski wlewamy śmietankę, dodajemy cukier puder i cukier z prawdziwą wanilią. Ubijamy.
Dodajemy serek mascarpone i mieszamy mikserem na niskich, średnich obrotach do połączenia składników. Gotowy krem przekładamy do rękawa cukierniczego z metalową tylką. Użyłam tylki Wilton 1M. Odcinamy róg i wysuwamy tylkę. Rękaw podwijamy i do rękawa przekładamy krem. Worek zwijamy i krem wyciskamy na nadzienie owocowe. Krem na ciasto możemy również wyłożyć łyżką. Ciasto na chwilę odstawiamy i skończymy dekorować trójkąty z ciasta francuskiego. Czekoladę roztapiamy na parze lub w mikrofalówce. Ja zrobiłam to w mikrofalówce. Przypominam, że czekoladę w mikrofalówce roztapiamy etapami. Wstawiamy ją na 20-30 sekund do mikrofalówki, wyciągamy i mieszamy. I tak aż czekolada całkowicie się roztopi. Czekoladę przekładamy do foliowego woreczka, odcinamy róg i dekorujemy trójkąty, robiąc takie paseczki. Trójkąty układamy na wierzchu ciasta.
I nasz pyszny, wspaniały torcik z ciasta francuskiego z nadzieniem owocowym jest już gotowy. Jest bardzo smaczny, aromatyczny, cudownie wygląda. Bardzo polecam. Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.